Boks to nie jest taki typowo kobiecy sport, jednak no, znajdują się kobiety, które jednak się na to decydują.
Ty jesteś jedną z nich i z sukcesami, bo ostatnio mistrzyni Polski młodzików.
Tak, ten medal jednak był, jednak gdzieś o nim myślałam od samego początku. W tamtym roku również na Mistrzostwach Polski Młodzików zdobyłam srebrny medal i był ten niedosyt, dlatego w tym roku już jednak jest to złoto.
Były ciężkie walki podczas tych mistrzostw?
Pod jakimś względem zawsze walki są ciężkie, jednak uważam, że byłam dobrze przygotowana, dlatego dzięki trenerom i mojej samodyscyplinie udało się wszystko wygrać.
Z tych mistrzostw, na których byłaś ostatnio, jakbyś miała powiedzieć, były takie trudne momenty, kiedy wydawało ci się, że szala przewagi jest po stronie przeciwniczki, czy tutaj nie było takich sytuacji?
Nie było takich sytuacji. Pierwszą swoją walkę eliminacyjną wygrałam przed czasem. Ćwierćfinałową, półfinałową i finałową wygrałam na punkty.
Czyli zdecydowanie najlepsza.
Tak, dokładnie.
Jakie uczucia ci towarzyszyły, jak osiągnęłaś ten cel i wchodzisz na podium? Jest satysfakcja, jest radość?
Jest satysfakcja, jest radość, ta ekscytacja i to spełnienie, że w końcu się udało.
Te treningi, które masz 5 razy w tygodniu, to są treningi w dużej mierze wysiłkowe, bo musisz cały czas być sprawna.
Tak, są wysiłkowe, są ciężkie, no ale bez tych ciężkich treningów nie udałoby się osiągnąć tego tak wielkiego sukcesu.
Jest złoty medal, po ubiegłorocznym srebrnym czułaś niedosyt, czyli teraz czujesz się już spełniona, czy jakieś kolejne marzenia się pojawiają?
Wiadomo, że kolejne marzenia są. Na początku roku będzie selekcja do kadry i jeśli się do niej dostanę, to oczywiście Mistrzostwa Europy.
Ambitnie, ale to wymaga ogromnej pracy, bo trenujesz codziennie niemalże.
Tak, trenuję 5 razy w tygodniu, no dlatego wkład pracy jest wymagany w tym sporcie.
Co jest takiego w, tak wydawałoby się, brutalnym sporcie, że pociąga kobiety nawet?
Myślę, że ta chęć pokazania wszystkim, że to nie jest sport tylko dla mężczyzn i większość kobiet chce też się sprawdzić pod tym względem.
To jest typowo sport indywidualny, stajesz na ringu i wszystko zależy tylko i wyłącznie od ciebie.
Tak, wszystko zależy ode mnie, jednak z trenerami zawsze przed walkami ustalamy taktyki i jeśli się ich trzymamy, no to wygrywamy.
Zauważyłaś, że coraz więcej dziewczyn, coraz więcej kobiet pojawia się na ringach, próbuje swoich sił właśnie w tego typu zawodach.
Tak, coraz więcej kobiet faktycznie wchodzi na te ringi i myślę, że jest to dobry znak, ponieważ no, jednak są to te umiejętności samoobrony i no, kobiety mogą też się poczuć wtedy bezpieczne.